No, na mojej stronie Beacons Buciarski Sklep znajdziecie naprawdę masę modeli Jordanów od stu dziesięciu złotych. Takie skórzane, z nubuku za sto czterdzieści, nawet są takie jeansowe, one są naprawdę genialne. No i macie jeszcze na przykład Jordan pięć, Jordan trzy, Jordan jeden, albo takie zmieniające kolor Shoxy po sto trzydzieści złotych. Nawet takie Air Force'y się znajdą, są naprawdę genialne. W moim profilu znajdziecie wszystko na stronie Beacons Buciarski Sklep. Jak sobie tutaj wejdziecie, to tutaj macie wszystko w jednym miejscu. Jak wejdziecie na przykład w Jordany czwórki, to przeniesie was właśnie na tą stronę. Tu musicie się zarejestrować, żeby w ogóle złożyć konto. Tu macie tabelę rozmiarów. Tu macie na przykład realne zdjęcia tych butów, bo to są ostatnie zamówienia. Ktoś takie właśnie zamówił czarno-czerwone, takie czarne ktoś zamówił, więc tutaj się one wyświetlają. No i tu sobie wybieracie tylko kolor oraz rozmiar. Później zaznaczacie tutaj ptaszkiem, klikacie Buy Now, musicie opłacić wasze zamówienie. I wasze zamówienia pojawią się w kategorii Orders. Tutaj są wasze wszystkie zamówienia. Jak widzicie, ja sobie na przykład elektronikę kupuję, nawet klawiatury takie mechaniczne. No i później w zakładce Warehouse, jak przyjdą wasze buty, to dostaniecie realne zdjęcia tych waszych butów. Jest to bardzo ważne, bo one przechodzą tutaj kontrolę jakości. Dodatkowo na tej mojej stronie macie dwa poradniki, które możecie obejrzeć właśnie, jak dokładnie zamawiać te rzeczy. No i na samym dole macie grupę na Discordzie oraz na WhatsAppie, jest tam masa naprawdę ludzi. W grupie na Discordzie możecie pisać na czacie, ja tutaj wam wysyłam to, co potrzebujecie i odpowiadam na pytania oraz są tutaj opinie klientów, więc możecie sobie poczytać.